Hej wszystkim, witajcie w ulubieńcach marca, ulubieńcy miesiąca. Na szczęście udało mi się w tym miesiącu nagrać Wam ulubieńców, bo dawno, dawno tego nie robiłam i cieszę się, że mogę do tego wrócić. Raz, że nie miałam czasu, a dwa, że jak mówiłam, że rzeczy mi się po prostu nie zmieniały do makijażu, jak i do pielęgnacji, więc nie było sensu nagrywać jakichś dupli bądź nieciekawych rzeczy. Tym razem mam kilka fajnych perełek, z którymi mogę się z Wami podzielić i mam nadzieję, że sobie coś podpatrzycie dla siebie i po to to wszystko jest, prawda? To może zacznę od perfum, jakie miałam na sobie w całym miesiącu. I to jest Alien Essence Absolute. I to jest śliczny, śliczny zapach. Buteleczka jest w ogóle genialna. To jest, co tu mam? Woda perfumowana, czyli taka mocniejsza. I ten zapach jest dość intensywny, ma w sobie takie trochę drzewne nuty, ambra i tak dalej. Ja lubię takie mocniejsze rzeczy. I jeżeli chcielibyście powąchać, no jak można opisać perfumy? Najlepiej sobie iść i powąchać. To jest jakiś tam pomysł, jeżeli chcecie sobie sprawdzić. Przepięknie pachną. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Na wieczór, na lato mi się wydaje, że będą świetne. Następna rzecz to będą takie dwie rzeczy do włosów. Ja miałam tutaj włosy rozjaśniane. Ja mam też włosy długie i one są z racji tego, że są długie plus rozjaśnianie, po prostu się przysuszyły. I dwie rzeczy, które mnie uratowały, w których jeszcze te włosy są w miarę dobrym stanie, to jest taka odżywka Split Remedy firmy TRESemme. I to jest taka odżywka, którą wmasowujemy w wilgotne włosy, w końcówki i ona ma sprawić, że końcówki mają się jakby złączyć, mają wyglądać na zdrowsze. Nie zależy mi, żeby były zdrowe, bo to są włosy, jeszcze końcówki, ja muszę je po prostu <laughs> podciąć, tylko w Anglii fryzjer jest koszmarnie drogi <laughs> i się jakoś do tego zbieram. I po prostu one wyglądają na zdrowsze, o. To mi robi już. <laughs> I następna rzecz to jest taki olejek do włosów Gliss Kur. I to jest olejek do włosów zniszczonych, suchych i to jest coś takiego jak L'Orealowski Mystic Oil. Tylko to jest taka tańsza wersja. Ja ją kupiłam kiedy? W październiku w Rossmannie w Polsce. I nie wiem, czy kosztowało 24 zł albo mniej, poprawcie mnie. Ale działa bardzo, bardzo fajnie na włosy, bardzo ładnie je wygładza. Moje są dość grube, ciężkie, wiecznie się puszą i są takie szorstkie, one takie po prostu są z natury. Jedyne, co im daje taki fajny jakby połysk i taką miękkość, to kręcenie na lokówce. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak właśnie się dzieje.
No i właśnie ten olejek bardzo, bardzo ładnie mi te włosy wygładza i odżywia, przepraszam, że się wala wszystko. I jeszcze taka kolejna rzecz, to jest taka nowość, którą pokazywałam na Instagramie, że kupiłam dość niedawno. I to jest produkt firmy Clarins. Ja zawsze, bardzo często wracam do tej firmy, zawsze znajduję coś dla siebie i kupiłam to razem z takim balsamem pod oczy, którego obecnie używam, więc nie mogę powiedzieć, czy jest ulubieńcem, czy on działa. Ale na razie podoba mi się jego konsystencja i to, że jest go tak dużo. Zawsze te kosmetyki są tak mega wydajne. I w sumie poszłam tylko po krem pod oczy, ale była promocja, że jak się wyda 40 funtów, to dostanie się kosmetyczkę. O, tutaj ją mam. Taką mam srebrną kosmetyczkę i w środku był płyn do demakijażu oczu, gdzieś tam go mam. Mały Instant Light Natural Lip Perfector i perfumy, które bardzo chciałam. One są tak śliczne. I to jest Rebalancing Fragrance i to jest po francusku, ja wam tego nie przeczytam. I to jest po prostu niebieskie. I one są tak śliczne, one trochę po męsku pachną. A ja lubię takie zapachy, jest to mega świeże, jak taka świeża woda, jak takie wyjście spod prysznica w lecie, nie wiem. Tak pięknie pachną. Ja miałam próbkę w zeszłym roku i zawsze jak było tak bardzo gorąco, to ja sobie troszkę na szyję, na ręce, jak się czułam tak odświeżona, tak chociaż nie wiem, jak gorąco było. I tutaj jest taki 30 aż mililitrów, więc jestem bardzo zadowolona i one na mnie się pięknie noszą. Strasznie się ucieszyłam, że były za darmo. Dlatego za darmo, bo wzięłam sobie jeszcze, brakowało mi tam 10 funtów czy coś, ale pomyślałam, że kończy mi się mój ten samoopalacz Liquid Bronze, więc pomyślałam, spróbuję to. Nie słyszałam o tym wcześniej, żeby ktoś to używał, więc pomyślałam, zbiorę, spodobała mi się konsystencja, że to jest w takim fajnym kremie i wygląda trochę jak taka baza silikonowa, ale nie do końca. I pachnie przecudnie, uwielbiam te kosmetyki Clarins, bo one tak ślicznie wszystkie pachną. I to jest Instant Smooth Self Tanning i to jest samoopalacz, który ma w sobie, jest zabarwiony jak widzicie, ma w sobie już kolor i po nałożeniu na skórę takim pięknie wygładza, ma silikony w sobie i tak dalej, ale tak cudownie wygładza, fajnie się przez to nakłada, widzicie, gdzie sobie nałożyłyście już i on tak ładnie zasycha i można już na to makijaż kłaść albo później krem na noc i co jest lepsze między nim a Liquid Bronze powiedzmy, to to, że on mi się nie ściera, bo ja go nakładam zazwyczaj na noc i czasami policzki od poduszki miałam pościerane, a ten jakoś się lepiej trzyma, że rano się budzę i ta opalenizna jest równiutka i jest bardzo ładna, taka złociutka taka, bardzo mi się podoba ten efekt i w ogóle nie ma tego smrodu samoopalacza, co jest dużym plusem.
Następna rzecz to będzie co? Zalotka Shu Uemura. Wiem, że Shu Uemura nie jest dostępna w Polsce, ale absolutnie jeżeli macie do niej dostęp, jest warta swojej ceny, kosztuje 20 funtów. Jest to najlepsza zalotka, jaką miałam, a próbowałam różniaste. Jest absolutnie cudowna, pięknie wyprofilowana, łapie rzęsy jak każda inna i jest naprawdę ogromna różnica. Nie wiem, w jaki sposób ona jest skonstruowana, bo wygląda jak każda inna zalotka, ale robi coś takiego, że rzęsy są przepięknie podkręcone za jednym ruchem. Kolejna rzecz to będzie bronzer firmy Lily Lolo i to jest kolor Waikiki. I teraz go używam cały czas. Mam też tutaj na policzku i to jest bronzer, który ma w sobie już takie rozświetlające drobinki złote. Wydaje się w opakowaniu ciemne. Czekajcie, ja wam tu otworzę, bo on już mi się sobie... Znaczy ciemny. Mi się tak wydawał, jak go otworzyłam, że jest ciemny. Zrobię wam tutaj próbkę na ręce. Widzicie, jak on się mocno mieni, opalizuje, a na policzkach daje taki fajny efekt takiej zdrowej skóry. Jest bardzo, bardzo ładny i nakładam go przy pomocy pędzelka Sephora numer 43, kontur Blush Bronzer. I co jest fajne, hula mi się kończy, ale też go odstawiałam tak naprawdę. Fajny jest, ładny ma kolor w ogóle, ale w ciągu dnia robią mi się plamy. Przez to jak podkład się nosi w ciągu dnia, zaczyna przebijać przez niego sebum i tak dalej, to ten bronzer zaczyna po prostu zanikać w formie plam i to mnie wnerwiało i czegoś takiego wcześniej nie miałam. A ten jest mineralny i jakoś lepiej się po prostu stapia i nosi na skórze. I kolor jest też prześliczny i to, że jest od razu rozświetlający, także to jest taki bardzo ładny rozświetlająca rzecz to jest nie do konturowania absolutnie, to jest tylko do dodania koloru i takiego ożywienia twarzy. Następna rzecz to będzie róż. Róż firmy Bourjois. Jest taki śliczny kolor, zobaczcie jaki ładny. I to jest kolor numer 41 Bonnie Mine. I to jest taki cieplutki odcień różu. Nie wiem, czy to wiecie, jak te róże z Bourjois mają dość mały pigment, ale nałożonym pędzelkiem można budować sobie przynajmniej nie zrobić plam żadnych. Cień jest tak subtelny, piękny, brzoskwiniowy, będzie idealny dla blondynek, takich ze złotą karnacją. I to jest fajne, może nie wszyscy wiecie, że po prostu Bourjois to jest firma należąca do Chanel i produkowana w tej samej fabryce, gdzie produkuje się Chanel we Francji. I nawet formuła tego różu, jakby to opakować w czarne opakowanie, jest tak samo okrągło wypiekane jak róże Chanel. Intensywnie pachnie nie tak samo, ale równie przyjemnie, tak pudrowo, dość ładnie. No i posiadam kilka róży Chanel i muszę powiedzieć, że są praktycznie identyczne. I no po prostu macie w drogeriach odpowiedniki Chanel.
Następna rzecz to będą rzeczy firmy Inglot, które kupiłam podczas niedawnej wizyty w Polsce. I tak, kupiłam dwa pyłki. To jest taki miedziany, taki drobniusieńki jakby brokacik, taki cień, taki mielony, drobinki, bardzo ładny. To jest 232. I otworzę go, żebyście zobaczyły. To taka ładna, bardzo, bardzo ładna miedź. Następny to będzie 79. I to jest, on wygląda taki troszkę kruszony, zbiera się w takie kulki trochę. I on wygląda na taki brzoskwiniowy, a po roztarciu to jest taki piękny szampański beż. O, widzicie, rozświetlenie nim kącików jest prześliczne. Następny to będzie, to jest Body Sparkles, to jest taki złoty brokacik drobny, który mam dzisiaj na oczach na powiece. Jak widzicie, to jest taki złoty, drobny brokat. Ja chciałam sobie inny kolor, taki bardziej wyglądał trochę jak takie różowe złoto, tylko że był tylko tester i nie było, a jak tak mi się spodobały te, że one są w formie takiego drobnego brokatu. Ja bardzo lubię akcentować makijaż, nakładając palcem i wklepując sobie na cienie i tak pięknie ożywia, migocze i tym bardziej na wiosnę, lato, jak już słońce wreszcie wyjdzie, to będzie pięknie połyskiwało. I cień, który, <laughs> jak widzicie, mam w wkładzie po prostu, jeszcze w opakowaniu wkładu, bo stwierdziłam, znaczy zczaiłam się w domu, że nie mam gdzie go przełożyć, wszystkie moje paletki są pełne i trzymam go sobie po prostu na toaletce i używam go na bieżąco. I to jest cień numer 313 i to jest taki delikatnie satynowy, żółto-beżowy cień. Ja go używam non-stop na całą powiekę i tutaj Wam go nałożę. Zobaczcie, jaki on jest intensywny. To jest taki piękny, żółty beż, który jest naprawdę rzadko spotykany. Ostatnio któraś z Was pytała, jaki to jest odpowiednik. Może być na przykład Orb firmy MAC, ale ten jest jeszcze bardziej żółtym, powiedziałam. Ma piękną pigmentację, bardzo ładnie rozjaśnia powieki. Uwielbiam go, <laughs> absolutnie go uwielbiam. Korektory, jakich używam, to są nadal Collection 2000 Lasting Perfection i używam ich teraz też na powiekę jako bazy, bo one zasychają dość mocno i cienie się oczywiście nie zbierają po nich. Mam trzy kolory. Jedynkę, dwójkę i trójkę. Mój kolor to jest trójka, bo te jedynka i dwójka są bardziej różowe, trójka jest bardziej taka beżowa. Kolejne to będą dwie konturówki, których używam non-stop teraz. I to jest Make Up For Ever Aqua Lip numer 18C, który już miałam w kilku filmikach i pytałyście co to. Chyba w filmiku o brwiach go je miałam. I to jest bardzo piękny odcień takiego ciepłego różu.
Widzicie, jest bardzo intensywna i teraz mam ją też na ustach razem z tym Lip Perfectorem z Clarins. I muszę powiedzieć, że się bardzo pięknie utrzymuje i nosi na moich ustach przez cały dzień. I następna to jest taki mój nowy zakup z outletu. Tutaj w moim mieście jest outlet i między innymi tam są outlet Estée Lauder i tam są kosmetyki Bobbi Brown. No, mój aparat nagrywa 12 minut, po czym się wyłącza, dlatego nie wiem, musiałabym przegrać filmik, żeby dowiedzieć się, w którym momencie <laughs> skończyłam, więc będę kontynuować po prostu tak, jak myślę, że skończyłam. Nie wiem, mówiłam o konturówce z Make Up For Ever, tak? Potem mówiłam o konturówce z MAC'a, What Comes Naturally i tutaj mam swatche. I teraz mówiłam o szmince z Pupa, firmy Pupa, z kolekcji 50's Dream i mam tutaj też rozświetlacz z tej kolekcji i to jest taki piękny, cielisty, cielisty, brzoskwiniowy, ciepły kolor. Ja uwielbiam takie odcienie. Zobaczcie, taki cielisty, ale w takiej jasnej, pastelowej brzoskwince bym powiedziała i to jest taka szminka nawilżająca. Jest naprawdę prześliczna, jak lubicie takie kolory, to warto sięgnąć. No i coś, co ubóstwiam, to jest właśnie rozświetlacz z tej kolekcji. I to jest rozświetlacz taki w formie rozświetlacza róż. Ma tutaj kilka paseczków i ja ich używam, no naprawdę często sięgam po ten róż. Te jasne paseczki nakładam palcem w kącikach, jak widzieliście w filmiku z kreską ombre, to właśnie zrobiłam i teraz mam też, ślicznie rozświetla, taki piękny efekt daje, naprawdę bardzo ładny. I ten jasny róż teraz mam tutaj na powiekach. Jak mam też w ciągu dnia taki delikatny makijaż i chcę sobie dodać trochę koloru, to nakładam go właśnie w formie rozświetlacza różu. Zależy którego koloru, jak tutaj rozświetlacz to jaśniejszy troszkę różu, to nakładam ten tutaj ciemniejszy. Jest tak różnorodny, można tyle nim robić. Ja uwielbiam w ogóle palcami nakładać takie rzeczy. Cieniuję rzadko cieniami, chyba że muszę coś naprawdę rozcierać, ale na swoje potrzeby nakładam praktycznie, wykańczam makijaż palcami. I naprawdę Wam polecam 50's Dream Color Touch Highlighter i to jest numer 001. Przez całą listę kosmetyków będziecie mieć na dole. Postaram się Wam poznajdywać też linki do tego. Mam tutaj zimną kawę, to sobie łyknę, bo się tak patrzy na mnie. I co? I tusz, którego używam. To jest obecnie Max Factor Xperience i ona jest super, bo ma taką właśnie szczoteczkę z takimi ostrymi silikonowymi zakończeniami i ona bardzo ładnie wyczesuje rzęsy i to jest duży plus. Ja lubię też maskary Max Factor, bo one się nie kruszą, bo one się nie odbijają, bo bardzo ładnie pogrubiają rzęsy, rozdzielają. Po prostu są świetne jakościowo, naprawdę.
I co tu mam następne jeszcze? I następne mam lakiery do paznokci. I to są takie, których w marcu najczęściej sięgała po nie. I ten, który mam teraz na paznokciach, to jest z takiej serii Gelly Hi Shine z BarryM i to ma się tak mocno błyszczeć. I to jest jedna warstwa, co jest świetne, bo ja z czerwonymi lakierami nie lubię się barwić z kilkoma warstwami, mnie to strasznie dobija, jak muszę więcej niż dwie warstwy nakładać, żeby otrzymać jakiś tam kolor, który by mnie zadowolił. I to jest jedna warstwa, więc ciup ciup, szybciutko można sobie nałożyć. Czy jakoś mega się błyszczy? Może bardziej niż zwykłe lakiery, ale czekam, właśnie zamówiłam sobie Seche Vite, znowu muszę wrócić do tego top coatu, bo po nim paznokcie się jak żelowe mieniły, jest absolutnie genialny. Właśnie zamówiłam, zawsze na eBayu go zamawiam, zawsze jest taniej. I następny lakier to jest Bikini So Teeny. <laughs> Jest tak śliczny i też miałam go w jakichś tam filmikach, chyba o brwiach też. Pytałyście właśnie, co za kolor. I to jest taki, jakby pomieszać lawendowo-borówkowo-niebieski, tak? Taki pastelowy i on ma w sobie drobineczki delikatne, srebrne. I tych drobinek za bardzo nie widać na paznokciach. Ale może w słońcu się będzie mienić. W słońcu go jeszcze nie patrzyłam na niego. Pewnie wy też na słońce jeszcze nie możecie ocenić, jak wasze kosmetyki <laughs> wyglądają. I co? I dwa jeszcze kolejne to jest z Douglasa. Przepiękne, jest z wiosennej kolekcji. I to jest taki bardziej koralowy róż, a to jest taki róż róż. <laughs> I ten koralowy róż nazywa się Carol's Coral numer 30, a ten bardziej różowy nazywa się Pepp'ina numer 28. I są bardzo fajne, bo się nie odpryskują na moich paznokciach, bo jest dużo lakierów, które po prostu odpryskują. Ja dużo myję naczyń, po prostu dbam o dom i tak dalej, więc dużo lakierów mi odpryskuje, ja nienawidzę zmywać w rękawiczkach i tak dalej, także one mi się odpryskują dość szybko, a te nie nawet. Mają bardzo ładne krycie i wygodny pędzelek, widzicie, tutaj się to ściąga, bo ja nie lubię tym malować, bo to jest po prostu niewygodne w ręce, ale to się ściąga, co się okazało i malujemy, mamy lepsze trzymanie, bo malujemy sobie trzymając za tą mniejszą część, także bardzo, bardzo polecam. To wszystko? To. Wszystko, tak. Wyrobiłam się jak zwykle w 15 czy ileś minut. Aha, jeszcze chciałam wam powiedzieć o tej paletce, właśnie. Bardzo fajna paletka. More by Demi firmy Oriflame. To jest paletka, która ma w sobie bardzo fajne rzeczy. Jak tu był jeszcze pędzel, ja zawsze wywalam. Ma bardzo fajne rzeczy jak dwie szminki, takie błyszczykowate szminki, w takim cieplejszym odcieniu i chłodniejszym. Ma tutaj cztery bardzo ładne cienie, taki śliwkowy, beżowy, taki bardziej cappuccino i taki cieplejszy odcień brązu. I bardzo piękny róż. A co jest najbardziej interesujące w tej paletce, to jest ten rozświetlacz złoty tutaj taki w kremie. Jest tak śliczny, w takiej formie takiego żelu jakby. Ja go nakładam dość często w kąciki albo na kości policzkowej. Zobaczcie, on ładnie się mieni. Już tutaj go nałożę.
Nie widzicie? Próbuję łapać światło jakoś. Coś mi to średnio wychodzi. Mam nadzieję, że widzicie. Tutaj złoty bardzo, bardzo ładnie się mieni i będzie świetny do suchej skóry. W lecie będzie prześlicznie wyglądał, bo on tak pięknie opalizuje. Trochę ma w sobie, jak znacie olejek Nuxa, ten taki ze złotymi drobinkami, to jakbyście drobno zmieliły te drobinki, to właśnie wychodzi taka złota poświata. Ślicznie to wygląda. I to i wszystko. Tak, to nosiłam i używałam i polecam. Mam nadzieję, że będę kontynuować ich używanie w kolejnych miesiącach. Ja za dużo kosmetyków nie lubię kupować. To, co tam czasem dostanę z redakcji, to wypróbuję i się z wam z tym podzielę. Ale ja rzadko coś kupuję teraz tak naprawdę. Mam tego tyle, że nie czuję aż takiej ogromnej <laughs> potrzeby, żeby coś dokupywać. Czasem jak coś się trafi, naprawdę jak czegoś nie mam. Teraz w czerwcu jest IMATS, więc na pewno zainwestuję w więcej pędzli Hakuhodo, bo są absolutnie rewelacyjne. I co? I wszystko. Mam nadzieję do zobaczenia w następnych filmikach. Postaram się Wam częściej teraz kręcić. Mam więcej teraz czasu, więc będzie na pewno więcej filmików. Dziękuję, że ze mną jesteście i zapraszam do kolejnych filmików. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.